Panie profesorze, szanowni uczestnicy konferencji, bardzo dziękuję za zaproszenie i miło mówić do takiego szanow-, szacownego grona. <clears throat> Mam nadzieję, że te zawiłości, e, diagnostyki, mm, mm, problemu kręgosłupa, szczególnie u takiego pacjenta, jakim jest sportowiec, em, ta konferencja rozwiąże i będziemy, dojdziemy do jakiegoś wspólnego, jakiejś wspólnej konkluzji. Standardy badania od kręgosłupa według medycyny ortopedycznej, e, według Jamesa Cyriaxa nie mogłaby się obyć bez diagnoz-, bez statystyki. Statystyka, jakby, m, patrząc na uraz sportowy ogólnie, to jest aż dwa miliony, to są dane z, ze Stanów Zjednoczonych, rocznie aż dwa miliony urazów sportowych, z czego tak na dobrą sprawę koszt obsługi tego, em, urazu sportowego to jest, specjalnie zostawiłem to w zerach, to jest trzydzieści trzy bi-, miliardy dolarów rocznie, są dane z dwa tysiące drugiego roku. Mam nadzieję, że u nas nie ma, nie, to nie są aż tak duże koszty, natomiast myślę, że też imponujące. Natomiast wielu autorów szacuje, że ten uraz kręgosłupa, kręgosłupa to jest około dziesięć do piętnastu wszystkich urazów sportowych. Czyli krótko mówiąc, to, e, skala jest dość imponująca i myślę, że w tym momencie, e, te, mm, wątpliwości naszego młodszego kolegi, który w tej pierwszej sesji jakby to bardzo mocno podkreślił, e, są słuszne, ponieważ tu rzeczywiście musimy być pewni, z czym, e, i w jaki sposób chcemy reagować i w jaki sposób chcemy leczyć. Badania ukazują, że tak na dobrą sprawę ból krzyża czy ból pleców u sportowców to <laughs> różne dane to różnie podają, od jednego procenta aż nawet do osiemdziesięciu pięciu procent. Pewnie zależy to przede wszystkim od rodzaju sportu, od płci naszego zawodnika, od intensywności i częstotliwości treningu, obciążeń nakładanych na ten kręgosłup. Ym, tutaj, mm, mój przedmówca mówił o badaniach obrazowych. Chciałbym, żebyśmy podkreślili jedną, <clears throat> no, nazwijmy to fałszywą pozytywność, ym, w odniesieniu do badań obrazowych, czyli wyobraźmy sobie, że u lekkoatletów zmiany radiologiczne występują aż w siedemdziesięciu pięciu procentach populacji lekkoatletów. Natomiast w populacji niesportowej to jest tylko trzydzieści jeden procent w określonym wieku. To są dane, e, tam osób powyżej trzydziestego roku życia. Ból krzyża zgłasza tylko dwudziest-, dwadzieścia dziewięć procent lekkoatletów. W grupie porównawczej mamy aż czterdzieści cztery procent. Krótko mówiąc, dane radiologiczne nie zgadzają się z dia-, z danymi symptomatologicznymi, jakby tego nie nazwać. Ból nie jest w tym momencie powiązany ze zmianami radiologicznymi. Więc w tym momencie nie szukamy obrazu, ale szukamy obrazu klinicznego. Nie szukamy badania obrazowego, radiologicznego, szukamy obrazu. Dlatego te badania obrazowe nie powinny być traktowane jako rutynowe badania przesiewowe, ewentualnie wykorzystywane po badaniu już bezpośrednio klinicznym, dopiero później jako dodatkowe badania, które często wykorzystywane w celu różnicowania bardzo poważnych patologii. <clears throat> Biorąc pod uwagę dzisiejsze rozumienie bólu krzyża czy bólu pleców, właściwie biorąc pod uwagę evidence-based medicine, no, będzie bardzo trudno ustalić specyficzną diagnozę. Jak podają dane, to aż dziewięćdziesiąt procent pacjentów, wykorzystując stat-, dane oparte na dowodach naukowych, nie miałoby diagnozy. Dlatego my, wykorzystując logikę myślenia w koncepcji, którą zaproponował James Cyriax w latach czterdziestych, tysiąc dziewięćset czterdziesty to jest rok powstania tej koncepcji, wykorzystujemy tak zwaną hipotezę kliniczną, którą opieramy o tak zwane nierozerwalne prawdopodobieństwa. Te nierozerwalne prawdopodobieństwo jest to pewnego rodzaju kombinacja objawów podmiotowych zebranych z wywiadu oczywiście i objawów przedmiotowych z badania funkcjonalnego, które w odniesieniu do anatomii i znanych nam obrazów klinicznych łączą się ze sobą. Czyli jeśli pacjent podaje w wywiadzie, że go boli w zgięciu, no to w badaniu klinicznym spodziewamy się, że to zgięcie też będzie prowokacyjne. Mamy w koncepcji Cyriaxa trzy obrazy kliniczne: lumbago, ból krzyża i ból korzeniowy. Przypuszczam, że wielu z Państwa znane opisy, prawda, ból lumbago to jest ostry ból pleców, znaczy się jeśli chodzi o intensywność, ból promieniujący może schodzić do obu kończyn. Ból krzyża, ból pleców nie schodzi, schodzi najczęściej do wysokości pośladków, no i ból korzeniowy segmentalny schodzący najczęściej do nogi. W jaki sposób konstruujemy tą naszą hipotezę kliniczną? Wykorzystujemy przede wszystkim wywiad. Tutaj należy go podkreślić, ponieważ Cyriax też zawsze podkreśla wywiad i zawsze mówił, że każdy pacjent zawiera w sobie prawdę. Czyli pytamy pacjenta pytaniami neutralnymi, pacjent sam opisuje własne doświadczenia, własne odczucia. Wywiad jest podzielony na trzy sekcje dotyczące aktualnych dolegliwości, natomiast mamy tak zwaną sekcję, powiedzmy, danych, danych pacjenta, gdzie między innymi wiek może sugerować pewną pewien rodzaj przyczyn, pewną grupę przyczyn. Jak wiemy, na przykład pacjenci dyskogenni tak zwani, gdzie jest uszkodzenie dyskowe brane pod uwagę, to jest najczęściej grupa między trzydziestym piątym rokiem a pięćdziesiątym piątym rokiem życia. Natomiast to dotyczy, to są dane dotyczące pacjentów niesportowych. Natomiast u sportowców sytuacja się niestety zmienia, ponieważ tutaj ból nie jest związany z wiekiem, ale z rodzajem wykonywanej, znaczy no, z rodzajem dyscypliny, jaką nasz sportowiec uprawia. Więc tutaj wiek nie ma nic do, nie mamy, nie mamy tego argumentu, jakby można powiedzieć, w różnicowaniu. Płeć oczywiście, no, kobiety mają większą elastyczność, co może być przyczyną elastyczność tkanek, co może być przyczyną urazów kręgosłupa, takie jak degeneracja, kręgozmyk, przeciążenie stawów międzywyrostkowych. Rodzaj sportu? Absolutnie tak, ponieważ to jest rodzaj obciążenia. Może być na przykład sport, gdzie, prawda, rotacja dominuje, więc w tym momencie będzie nasilone dolegliwości mogą być z przejścia piersiowo-lędźwiowego. Jeśli pacjent przyjmuje duże obciążenia siłowe, na przykład wykonuje martwy ciąg, to musimy sobie zdawać sprawę, że martwy ciąg, gdzie wartości w martwym ciągu, powiedzmy pod, podnoszone w, w, w pozycji martwego ciągu, powiedzmy jeden, cały ciężar masy ciała, to jest aż zwiększenie nawet dziesięciokrotnie obciążenia kręgosłupa. Tak jak powiedziałem, wywiad dzielimy na trzy sekcje. W pierwszej sekcji zbieramy dane statystyczne, tak zwane pytanie reporterskie. Co pacjenta do nas sprowadza? Najczęściej pacjenta do nas sprowadza ból. Pacjent rzadko przychodzi do nas z ograniczeniami, rzadko przychodzi z jakimiś deficytami, on przychodzi do nas, bo go boli. Jeśli nie potrafi sobie poradzić z tym bólem, to wtedy musi skorzystać z naszej, z naszej pomocy. Wielu sportowców nie przychodzi, mimo tego, że ich boli. Wiele dolegliwości bólowych nie jest odnotowanych, ponieważ one mają w większości przypadków, jeśli mówimy o dolegliwości kręgosłupa, mają samoograniczenie. One w pewnym sensie mijają same, więc jeśli zawodnik troszeczkę się odciąży, często te dolegliwości mijają, ale w momencie, kiedy już nie potrafi sobie poradzić, przychodzi do nas z bólem. Jeśli przyjdzie do nas z bólem, musimy zapytać, gdzie ten ból jest zlokalizowany, gdzie go odczuwa. Jeśli ten ból jest, ból w, jeśli ten ból jest zlokalizowany w plecach, no to teraz czy ten ból w tych plecach w jakiś sposób zmienia swoją lokalizację? Jeśli ten ból nie zmienia swojej lokalizacji, jest cały czas w jednej, w jednym miejscu, cały czas, niezależnie od przyjmowanych pozycji, cały czas pacjent odczuwa te dolegliwości i możemy opisać tak zwany, opisać ten rodzaj bólu jako ból lokalny, jako ból miejscowy, związany między innymi z takimi patologiami jak na przykład uszkodzenia stawów międzywyrostkowych, czy jeśli są to ostre objawy, silny ból, może to być złamanie, bo jak Wiemy, okostna, kość okostne są bardzo mocno unerwione, natomiast uszkodzenie kości nie daje promieniowania. Więc ta niezmienna lokalizacja będzie oznaczała dla nas ból lokalny. Natomiast jeśli pacjent powie, że ten ból zmienił swoją lokalizację, że ten ból się w jakiś sposób zwiększa swoją, swoją przestrzeń, może to być ból promieniujący. W nomenklaturze lekarskiej często używa się tak zwanego bólu, używa się zamiast bólu promieniującego ból rzutowany. To w naszej nomenklaturze Cyriaxowej jest dokładnie to samo. I ten ból może promieniować. Może promieniować o, w charakterze jakby bólu oponowego i wtedy jest kojarzony <clears throat> z konfliktem dyskowo-oponowym, albo ten ból może promieniować segmentalnie. Jeśli ten ból promieniuje segmentalnie, to w tym momencie za ten ból będzie odpowiedzialna tkanka, która unerwiona jest z danego segmentu. Jak wiemy, wszystkie tkanki naszego ciała unerwione są segmentalnie, więc w tym momencie po rozpoznaniu lokalizacji tego bólu, rozpoznaniu segmentu, z którego pochodzi ból, możemy w tym momencie zakwalifikować te dolegliwości do jakiejś grupy przyczyn.